Hej, hej! Dzisiaj ciąg dalszy omawiania zmian, które wyszły wraz z 9. sezonem do Overwatcha 2. Opowiemy sobie o zmianach do Fary, zobaczymy, jakie zmiany przeszła mapa Junkertown, rzucimy okiem na skórki, które prawdopodobnie znajdą się w sklepie w tym sezonie oraz powiemy o najważniejszej zmianie, jaka zaszła w tej grze. Każdy bohater w tym sezonie przeszedł jakieś zmiany. Jedni mniejsze, jak tylko zmiana punktów życia, drudzy trochę większe, ale największą zmianę przeszła Fara. Twórcy gry postanowili zmienić tą bohaterkę, by bardziej uniezależnić ją od własnej drużyny, czytaj łaski. Wyrzutnia rakiet. Skrócono czas powrotu broni do pozycji wyjściowej z 0,85 do 0,80 sekundy. Zwiększono prędkość pocisków z 35 do 40 metrów na sekundę. Zmniejszono autoobrażenia Fary od eksplozji z 50% do 25%, ale nadal Fara jest jednym z nielicznych bohaterów, którzy mogą sami się zabić. Pęd. Jest to nowa zdolność trybu alternatywnego, domyślnie przypisana pod prawym przyciskiem myszy. Jest to coś bardzo podobnego do tego, co mogliśmy wypróbować grając Farą w halloweenowej grozie, w tych wyzwaniach przeciwko Lilith. Tam właśnie też Fara miała podobną umiejkę. Zapewnia szybkie, poziome przyspieszenie w kierunku, w którym porusza się Fara. Czas odnowienia to 8 sekund. Dodano ustawienie aktywujące pęd przy podwójnym skoku. Skok odrzutowy. Teraz przywraca 50% paliwa zawiśnięcia i pozwala na krótko przekroczyć maksymalną ilość paliwa. Zmniejszono wysokość przyspieszenia pionowego o 20%. Wydłużono czas odnowienia z 10 do 14 sekund. Przytłaczający strzał. Skrócono czas odnowienia z 9 do 7 sekund. Eksplozja zadaje teraz 30 punktów obrażeń wrogim celom. Zmniejszono promień eksplozji z 8 do 6 metrów i zmniejszono odrzucenie o 10%. Jeśli chodzi o salwę, czyli ult, natychmiast uzupełnia paliwo zawiśnięcie. Samo zawiśnięcie, czyli taka pasywka Fary, zwiększono premię do szybkości z 20 do 40%, teraz wymaga lądowania w celu uzupełnienia paliwa, może być teraz aktywowany bez paliwa do spowolnienia opadania. W tym sezonie twórcy Overwatcha zdecydowali się również na zmienienie mapy Junkertown.
Uznano, że pierwszy odcinek tej mapy jest szczególnie trudny dla atakujących, gdyż jest tam bardzo dużo otwartego terenu i takie postacie jak Fara lub snajperzy bardzo karzą za to drużynę atakującą. Dlatego też dodano chociażby taką nadpaloną szopę, postawiono tam więcej samochodów oraz postawiono wysoką wieżę ciśnień, co ma sprawić, że snajperzy będą mieli znacznie węższe pole widzenia na ten cały obszar. Dodatkowo niewielka apteczka znajdująca się w drugim obszarze na balkonie została usunięta. Często właśnie podczas gry stały tam wdowy lub Hanzo, przeważnie wdowy, i faktycznie było to momentami problematyczne. Dodatkowo na ostatnim, trzecim obszarze mapy dodano z lewej strony korytarza, zaraz przy wejściu, pionową belkę ukośną, pomniejszając przy tym to górne wejście, wyjście, to zależy, w którą stronę się idzie. Poszerzono również korytarz na zewnętrznej, środkowej części obszaru trzeciego, aby zapewnić więcej przestrzeni odbywającym się tam teamfightom. Mapa ta doczekała się również wersji nocnej i muszę przyznać, że w tej wersji wygląda bardzo fajnie. Jeśli zaś chodzi o skórki, które mogą pojawić się w sklepie w tym sezonie, no to teraz one wyświetlają Wam się na ekranie i jeśli patrząc na nie macie lekkie uczucie déjà vu, że gdzieś może już je widzieliście, no to nie jesteście w błędzie, bo w tym sezonie króluje jak na razie rekolor, ale to na pewno nie są wszystkie skórki, jakie trafią do Overwatcha w tym sezonie, więc nie ma co na razie narzekać i czekamy na więcej fajnych skórek, więcej oryginalnych skórek. Pamiętacie, że najbardziej znaczącą zmianą w Overwatchu 2 w porównaniu do Overwatcha 1 było dodanie czapeczki dla Bastiona. Nie inaczej jest w 9. sezonie pełnym zmian. Najważniejszą zmianą jest to, że na Surawasie pojawiły się krokodyle. Jeśli pamiętacie, to w zwiastunie poprzedzającym dodanie tej mapy do Overwatcha właśnie były te zwierzaczki pokazane. Niestety próżno było ich szukać w wodach tej mapy w grze. Teraz Blizzard naprawił swój błąd i już krokodyle pływają po wodach na tej mapie. Można je wypaczyć, choć no, trzeba troszeczkę wytężyć wzrok.
Napiszcie nam oczywiście w komentarzach, co sądzicie o zmianach do Fary. Ja nie będę się wypowiadać, bo Farą gram naprawdę bardzo sporadycznie. Co sądzicie też o zmianach na mapie Junkertown? Czy Wam się podoba mapa w nowej odsłonie? No i oczywiście, czy jesteście zszokowani pojawieniem się krokodylków na Surawasie? Bo ja tak, przyznam się szczerze, że nawet zapomniałam o nich, że one kiedykolwiek były gdzieś tam w zwiastunach. Może dlatego, że nigdy aż tak się nie wychylałam na tej mapie, żeby zobaczyć, co tam w wodzie pływa. Po tych wszystkich zmianach teraz ta gra jest jeszcze bardziej grywalna. My dziękujemy Wam za oglądanie, pozdrawiamy Was gorąco. Do następnego filmiku. Pa, pa!